Once I had a dream, and this is it.
Gorąco polecam.
One night the clock struck 12, the window opened wide. The age I learned to fly and took a step outside.
Dobrze. A powiedz, jak się nazywasz, pełne imię i nazwisko?
Grzegorz Bednarowicz.
Okej. A skąd jesteś?
Ogólnie z Mazur, a obecnie w Poznaniu.
I co cię skłoniło do...
<laughs> Zawsze chciałem. Kiedyś tutaj wypróbowałem najpierw szybowca z panem Edmundem.
<laughs> No.
Bardzo mi się spodobało. Później gdzieś, teraz byłem w Chorwacji, to spróbowałem spadochron ten podczepiany do motorówki.
Też fajna zabawa, nie?
No i właśnie czekałem tutaj na te skoki ze spadochronem. Miałem nadzieję, że pojawią się na Gruponie, ale kurczę, jeszcze nie ma.
Ale tu jest za duży koszt, jaki my ponosimy z samolotem i z pilotem, wiesz? Tam będzie kamerzysta już na zewnątrz. Wcześniej ci powiem, żebyś... Aha, jak już usiądziemy, żebyś złapał tutaj za uprząż. Dobrze uprząż, tak?
Mhm.
Ja wystawię sobie jedną nogę i zrobimy to na trzy. Raz, dwa i wyskok. Wyskakujemy, wyskocz, wyskocz, wyskocz. Zaraz po wyskoku mocne wygięcie. Biodra do przodu mocno, głowa do tyłu i nogi tak samo pchaj do tyłu.
Mhm.
Musisz zrobić taką kołyskę, ok?
Mhm.
Brzuch pierwszy, a reszta wszystko dalej, ok?
Dobra.
Poczekasz, aż ci klepnę w ramię, wtedy możesz sobie założyć ramiona. I wtedy Robert do nas przyleci. Przyleci do nas, ponieważ będziemy w takiej pozycji, a on będzie tutaj, musisz do góry patrzeć, żeby widzieć kamerę, prawda? Bo inaczej to się sfilmuje tylko ciebie głowę.
Dobra.
Czyli lecimy sobie już, nie, ręce za szeroko. Ręce tak, ok? 90 stopni, coś takiego. Dobra. Uśmiechamy się, robimy miny i tak dalej. Różne znaki tam rangowe albo jakieś. I lecimy na 1800 metrów, otwieramy spadochron, lecimy. Robert poleciał, nie ma, nie? A teraz już możemy rozmawiać, okay? Bo wcześniej nie mogliśmy, bo byli tam
Elegancko. Pasuje.
Is it not beautiful to watch the sun rise, and see the dark explode with light, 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 light?
I used to think that I could not go on, and life was nothing but an awful song. But now I know the meaning of true love. I'm leaning on the everlasting arms. If I can see it, then I can do it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running Through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. See, I was on the verge of breaking down. Sometimes silence can seem so loud. There are miracles in life I must achieve. But first I know it starts inside of me. Oh, if I can see it, then I can be it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly.
Ale fajnie.
Pasuje?
Okulary. Ściągaj. Dobra, wolno jest.
Dzięki. Tylko najgorzej jak się skacze, jak w powietrzu prosto wypadek.
Nie, nie jesteś przyzwyczajony, to tak dziwnie, nie?
No, ten pierwszy fragment, ale...
Ale Grześ jakiej mocy dostał.
Fajnie.
Mam wrażenie spadochroniarzy.
Daj jeszcze do tego, tu.
Kurs ma 790 stopni, ale na linę.
Odwróć go.
No mówi, ja nie słucham.
Ja słucham.
Daj twój.
Ile kosztuje kurs?
My szkolimy na linę, tak? Czyli zaczynamy od 800 metrów, potem stopniowo.
Pięknie.
Fly. Hey, if I just spread my wings.